Cześć, witajcie. Dzisiaj Volkswagen Arteon, zapraszam. Prezentowany egzemplarz został wyprodukowany w roku 2018, pochodzi z krajowej sieci dealerskiej, należy do Szymona, któremu bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. Szymon jest jego trzecim właścicielem dokładnie od tygodnia. Przedtem było dwóch właścicieli, po kilka lat każdy z nich nim jeździł. Aktualny jego przebieg to 231 tysięcy kilometrów. 4Motion, jak widać po tylnym emblemacie, czyli napęd na 4 koła. Pod maską 2 litry TDI w serii 190 koni. Samochód jest po programie na 220 koni, w serii 400 Nm. Ile jest aktualnie, nie odpowiem, gdyż te 220 koni to są informacje, które Szymon uzyskał od poprzedniego właściciela. Nie dostał żadnej wykresówki, także to są tylko nasze informacje słowne. Tego nie jesteśmy w stanie potwierdzić. Zakładamy, że tak jest, bo samochód jest szalenie dynamiczny. Jak widzicie, linia stylistyczna to R-line. Samochód ślicznie się prezentuje. Samochód ma napęd na 4 koła, jego ogumienie to 19 245 40 wielosezonówki Pirelli, taki wzór alufelg. 2 litry TDI, to co wspominałem, w serii 190 koni, 400 Nm, w tej chwili podobno 220 koni, nie wiem ile newtonometrów, aczkolwiek mówię, jest szalenie dynamiczny, no ale to są tylko informacje ustne, w żaden sposób żadną wykresówką nie mogę się podeprzeć. Samochód był serwisowany w ASO do 5 lat od wyprodukowania, czyli od roku nie jest serwisowany w ASO, jest obsługiwany w niezależnych warsztatach, przynajmniej takie informacje otrzymał Szymon. Szymon otrzymał od poprzedniego właściciela również faktury na łączną kwotę dwudziestu kilku tysięcy złotych za obsługi tego samochodu, przy czym przy jednostce napędowej nic nie było robione. Mamy tu jakieś informacje, gdzie samochód był obsługiwany. Profi Auto Poznań, myślę, że się nie obrażą. Serwis klimy 21 luty 24, przy przebiegu 219, o ile dobrze widzę, 400, następny serwis marzec 26, czyli można uwierzyć w ten przebieg 231 i ciekaw jestem Waszej opinii. Samochód ma 6 lat, 231 tysięcy przebiegu, czyli 6 razy 4, 24, a więc generalnie pokonywał około 40 tysięcy kilometrów rocznie, czyli jest to normalny przebieg na 2 litry TDI na samochód tej wielkości. Wiadomo, jak to jest, gdy samochód pochodzi z importu, zazwyczaj ma taki sam przebieg bądź większy, a wskazanie licznika jest znacznie, znacznie mniejsze. Tak to często w życiu jest i ciekaw jestem, co o tym sądzicie. Czy kupilibyście taki samochód sześcioletni z takim przebiegiem, czy byście nie kupili? Piszcie w komentarzu. Przepastny kufer w Arteonie, 563 litry, mega ustawny, ergonomiczny pod każdym względem. Tutaj półeczka, tutaj taka szeroka przestrzeń, lampka LEDowa, po drugiej stronie również lampka LEDowa, nie wspominałem, dwa haczyki na drobiazgi. Jak widać, jest przebicie na długie przedmioty, możliwość składania oparcia 1 trzecia, 2 trzecie. Solidna półka, a nie żadna miękka przegródka, jak to często bywa w nowych samochodach. Klapa otwierana i zamykana elektrycznie, a jak otwierana i zamykana elektrycznie, to wiadomo, test Radka. No jest nieźle, tak na czwórkę z plusem. Lekko oberwałem, ale po chwili klapa się zatrzymała, a wręcz nawet odbiła do góry. W R-Line te ramki biegnące dookoła szyb były srebrne, w tym konkretnym egzemplarzu, jak widać, są oklejone na czarno. A jak prezentuje się wnętrze po 231 tysiącach kilometrów i 6 latach, no to spójrzcie sami. Minimalne przetarcie na tym boczku, tutaj tylko przymarszczenie, jeśli chodzi o siedzisko. Poza tym wnętrze nie nosi najmniejszych śladów zużycia. Tak na moje, to ta kierownica jest obszyta. Ona wygląda pięknie. Tu jest materiał imitujący tą alkantarę.
Tu jest skórka, ładne przeszycie, ale przysiągłbym, że w fabryce to wygląda nieco inaczej, czy w fabrycznym egzemplarzu, czy w fabrycznym wykonaniu. Dla mnie to jest bardzo ładne, ale jednak obszycie. Fotele Ergo Comfort, ergonomiczne, szalenie wygodne, znakomite podparcie boczne, długie siedzisko, pozycja za kierownicą naprawdę wygodna. Każdy znajdzie sobie tutaj idealne miejsce. Po lewej ręce niewielki schowek, elegancko wyściełany, kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach, czy kolumna kierownicy. Jest tu szalenie wygodnie, przestronnie, na wysokości głowy mnóstwo miejsca. Absolutnie nie wadzę prawą nogą o ten szeroki tunel. Ergonomia na najwyższym poziomie, jak to zwykle w grupie Waga. Materiały użyte do budowy wnętrza świetnej jakości. Wszystko tutaj mięciutkie. Tu fajny dekor biegnący w poprzek deski rozdzielczej. Multimedia dosyć dużych rozmiarów, jak na 2018 rok, a samochód debiutował w 2017. To wszystko było tutaj wykonane z polotem, z eleganckich materiałów i jak na owe czasy ten samochód jest bardzo dobrze wyposażony. Poniżej dźwigni automatu ręczny elektryczny auto hold. Pod tą roletką dwa uchwyty na kubki, miękki podłokietnik, pod nim dosyć sporych rozmiarów schowek, miękko wyściełany. Jeśli chodzi o ten schowek, to jest on też całkiem sporych rozmiarów, również miękko wyściełany. Tutaj jeszcze mamy taką małą półeczkę, gniazdo 12V, jak widać, i w tym miejscu informacja, że jest to wersja 4Motion. Jeśli chodzi o boczek drzwi z przodu, eleganckie materiały, fajny dekor, tu mięciutko, tu trochę bardziej twardo, tu również trochę bardziej twardo, ale nie jest to absolutnie twardy plastik. Całość wykonana i zmontowana znakomicie. Gdy wsiądę za siebie, no to miejsca multum, na wysokości głowy tak na płaską dłoń, nisko opadająca linia dachu, ale absolutnie nie przycieram łysiną. Nogi swobodnie mieszczę pod fotelem kierowcy, no a na wysokości kolan, no to widać jaki ogrom miejsca. Tunel dosyć wysoki, ale samochód z napędem na 4 koła, czyli tak po prostu być musi. Kratki dla pasażerów siedzących z tyłu, w tym miejscu gniazdo 12V. Na środku podłokietnik, miękki, dwa uchwyty na kubki. Widzieliście już przebicie do kufra od strony bagażnika. Jeżeli usiądę na środku, to w tym momencie już łysiną szoruję o podsufitkę, także na środku myślę gdzieś do 1,80 m. W tym miejscu lampeczki LEDowe. Całość wykonana z dobrych materiałów i znakomicie zmontowana. Od ostatniego tankowania 431 km, średnie spalanie 7,6. Tyle pali Arteon. Na ile przekłamuje komputer, to nie jestem w stanie odpowiedzieć. Szymon musi go jeszcze raz zatankować, wtedy się okaże dokładnie, czy to jest prawdziwe, czy coś tam należy doliczyć jakieś 200-300 ml, bo zazwyczaj tak to jest. Obraz z kamery cofania dobrej jakości, system kamer 360 stopni, linie statyczne, linie dynamiczne, czyli wszystko to, co ułatwia manewrowanie podczas jazdy do tyłu. Poniżej ekranu multimediów fizyczny panel klimatyzacji, oczywiście klimatronik dwustrefowy. Jeżeli jesteś tradycjonalistą, to obsługujesz go za pomocą pokręteł. Jeżeli jesteś gadżeciarzem, możesz sobie go obsługiwać za pomocą tego ekranu dotykowego. Całość działa dosyć dobrze. Jeśli chodzi o głośność pracy dmuchawy, jej zakres to 7 stopni. Na pierwszym, drugim stopniu absolutnie nie słyszę. Od trzeciego stopnia delikatny szum jej pracy, miły chłodek we wnętrzu.
Na siódmym stopniu panuje spory huragan, no i jest już dosyć głośno, ale to normalne w każdym samochodzie na maksymalnym stopniu pracy dmuchawej jest po prostu głośno, bo tak być musi. Huragan jest tutaj naprawdę spory. R-Line, czyli bardzo wysoka specyfikacja tego samochodu, są również w tej wersji aplikacje samochodowe Android Auto i CarPlay. Co prawda po kablu, a nie bezprzewodowo, ale są i to bardzo ważne w dzisiejszych czasach, bo to każdego dzisiaj interesuje. Powiem, że prowadzi się wybornie, niesamowity sztywniacha. Nie wiem, czy coś tutaj było robione, czy nie było robione, tego nie wiemy, ale jest mega sztywny, prowadzi się dosłownie jak po sznurku. Przed nami dziury, tym razem Arteon R-Line 2 litry TDI. Jest bardzo sztywno, za chwilę się okaże, jak to jest na dziurawej nawierzchni. No jest sztywno, ale mimo wszystko odrobina komfortu jest. Zakładam, że to fotel powoduje ten komfort, nie zawieszenie, bo zawieszenie jest szalenie sztywne, mimo że w tej chwili mamy nastawy normal. Samochód dobrze wybiera nierówności, pewnie się prowadzi, tak jak zawsze przy 40 na godzinę i we wnętrzu po 231 tysiącach kilometrów i 6 latach nic nie żyje własnym życiem. Całość spasowana bardzo dobrze, żadnych pisków, poskrzypiwań, nic z tych rzeczy. I jestem pod Arteonem, przypomnę, lekko ponad 230 tysięcy przebiegu, 6 lat. Dyfer jak widać suchy, grama korozji generalnie nigdzie nie widzę. Wszystko w stanie fabrycznym. Nie było tu żadnych przygód, jeśli chodzi o podwozie, bo wszystko jest spasowane, zmontowane fabrycznie. Nic nie pogięte, pourywane. Łączenie próg podproże z prawej strony, z lewej strony. Tak samo wszystko fabryka, grama rdzy. I blok napędowy, silnik, skrzynia na tyle, na ile mogę tutaj dojrzeć, suszka. Suchy jak pieprz, żadnych najmniejszych wycieków, manszety wszystkie całe, żadne elementy nie są tutaj uszkodzone. Tak samo jeśli chodzi o przednią część podwozia, to wszystko jest fabrycznie zmontowane, wszystkie wkręty fabryczne. Naszych tu jeszcze na szczęście nie było. R-Line, osobiście Arteon przypada mi do gustu, ta linia stylistyczna tego samochodu w R-Line jest jeszcze lepiej. No i jak widać w pełni LEDowe oświetlenie, to co również osobiście lubię. Patrząc na te faktury, którymi dysponuje Szymon, wyczytaliśmy, że w samochodzie było wymieniane koło dwumasowe, że był dechroming robiony, to wspominałem, te ramki były robione na czarno, felgi były malowane na czarno. Wiele, wiele informacji stamtąd można wyczytać, ale nie ma wszystkich informacji od początku, gdy ten samochód był eksploatowany przez pierwszego właściciela, także co dokładnie się z nim działo, czy cokolwiek było robione, na to pytanie nie odpowiem. Drugi właściciel, który sprzedawał ten samochód Szymonowi, zarzekał się, że przy jednostce napędowej nie było robione absolutnie nic. Pierwsze wtryski, oryginalna turbina, był tylko czyszczony DPF. A we wnętrzu fajnym dodatkiem jest ten analogowy zegarek. Nadaje szyku tej desce rozdzielczej, gdzie są wirtualne zegary, duże multimedia, a zegarek jest analogowy. Fajnie to zdobi. Całość, jeszcze raz się powtórzę, jest znakomicie wykonana i zmontowana. Po tym przebiegu i wieku nic tu nie skrzypi, nic nie trzeszczy. Prezentuje to wszystko się bardzo świeżo. Jak widać, ten samochód bardzo dobrze znosi wiek i przebieg. Gdyby ustawić mu z tych 230 130, pewnie wszyscy by się na to nabrali.
na czele ze mną, bo nie widać tu żadnych śladów zużycia praktycznie. Tak jeszcze podrzucę na marginesie, że w wersjach poliftowych tego zegarka w tym miejscu już nie ma. Przed nami SK, tym razem Arteon 2 litry TDI 4Motion w serii 190 koni, prawdopodobnie 220, bo nie możemy tego poprzeć żadnym papierem, ale zakładamy, że sprzedający mówił prawdę, czyli 220 koni w serii 400 N, nie wiem ile teraz, normalny drive i moja prawa stopa wędruje w podłogę. No i znakomicie, jak widzieliście, czwarte przełożenie w okamgnieniu 120. Wyraźny warkot diesla był słyszalny w trakcie przyspieszania. Powiem, że gdy jedziesz sobie z ustabilizowaną prędkością, to tego diesla praktycznie wcale nie słychać. W tej chwili siódme przełożenie, siedmiobiegowe DSG, 120 na liczniku, 1750 prędkość obrotowa. Samochód na lekkim gazie płynie po jezdni znakomicie. A jak to jest subiektywnie z hałasem, to spójrzcie na ten prosty sonometr, który towarzyszy nam od samego początku kanału. Średnio około 61-62 dB. Powiem, że delikatnie słyszę powietrze opływające samochód, opon praktycznie wcale nie słyszę i to, że jest diesel pod maską, w tym momencie jest niesłyszalne tylko i wyłącznie, gdy zrobisz kickdown. Jeżeli jedziesz sobie z równą prędkością, tego diesla również nie słychać. A jak się prowadzi Arteon? Jest sztywny, to co mówiłem, w komforcie troszkę się wychyla w prawo i w lewo. Za chwilę sprawdzę, jak to jest w sporcie. W tej chwili uruchomiłem tryb sport. W sporcie te wychyły również są, na ile są mniejsze, trudno mi subiektywnie to ocenić. Samochód w sporcie jest o wiele bardziej sztywny, to żeśmy sprawdzili jeżdżąc z nim po dziurach. Natomiast jeśli chodzi o jazdę drogą ekspresową, to niewielkie wychyły również w sporcie występują. Jeżeli chcesz ręcznie zmieniać biegi, to łopatki za kierownicą, R-line, czyli aktywny tempomat, asystent parkowania, to wszystko na pokładzie tego samochodu się znajduje. No, wysoka linia stylistyczna, czyli samochód bogato wyposażony. Tryby jazdy, wybraliśmy Sport S na wyświetlaczu, ponowna próba dynamiki 50-120, tym razem w trybie sportowym, w teorii 220 koni pod butem. No jest trochę lepiej, jest lepiej, choćby z tej racji, że dalej go ciągnie na poszczególnych przełożeniach. Szalenie dynamiczny, rodzinny, wygodny następca CC. Dla mnie to luksusowy Volkswagen, świetnie się prowadzący, świetnie jeżdżący, mega przestronny, naprawdę fajny samochód, który znakomicie opiera się upływowi czasu i kolejne kilometry nie robią na nim żadnego wrażenia. Specjalnie jeżdżę po mieście, gram gazem, gaz hamulec, gaz hamulec, żeby sprawdzić, jak się zachowuje skrzynia biegów i powiem, że bardzo płynnie.
Do końca nie wiemy, co było robione, na pewno była wymieniana dwumasa, bo takie informacje można wyczytać w fakturach. W każdym bądź razie to DSG w tym samochodzie zmienia świetnie. Wyczuwa intencje kierowcy, żadnego laga absolutnie nie czuje, czy gwałtownie hamujesz, czy delikatnie, zbija płynnie, cały czas bez jakichkolwiek szarpnięć. Kilka słów tytułem podsumowania. Ten samochód wieku i przebiegu się absolutnie nie boi. Taka mała dygresja dla wszystkich chcących kupić taki samochód sprowadzony z zachodu. Wiadomo, jak to jest z przebiegami. Bardzo łatwo niestety można się nabrać w przypadku tego samochodu, bo ten ma 231 tysięcy i gdybym powiedział, że ma 130, wszyscy na czele ze mną by w to uwierzyli. Taka jest prawda. Samochód wykonany znakomicie, z bardzo dobrych materiałów, dobrze zmontowany, nie boi się przebiegu. Szymon od lat jeździ Volkswagenami, jego poprzedni samochód to Touareg, w domu jeszcze jest Passat, także również nie boi się przebiegu. Szymon, bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Uważam, że Arteon jest świetną propozycją na rynku samochodów używanych. Wam dziękuję za uwagę i do następnego, cześć.